Na początku XX wieku statki pasażerskie służyły wyłącznie jako środek komunikacji, a nie miejsce do spędzania wakacji. Wyłom w tej regule zrobił brytyjski liniowiec Aquitania, który w 1929 roku wykonał kilka pierwszych rejsów wycieczkowych. Dla mających z nich korzystać pasażerów zbudowano pierwszy basen kąpielowy na morzu. W ten sposób 1929 rok można uznać za datę, od której wszystko się zaczęło. Oczywiście współczesne baseny na statkach wyglądają zupełnie inaczej. Korzystający z pierwszych rejsów wycieczkowych pasażerowie nie wszyscy byli jednak z nimi zachwyceni, ponieważ niektórzy cierpieli na chorobę morską. Jednak w 1933 roku rozpoczęto pracę nad budową stabilizatorów antyprzechyłowych na statkach. Oparte były na zasadzie wysuwających się z boku kadłuba łap, ale zamontowano je po raz pierwszy wcale nie na jednostkach pasażerskich, lecz na niszczycielach.
America, you don't know it yet, but you're going to Europe this summer on Pan Am.
Pan Am was once the largest international airline in the U.S.
A 25 lat potem był pierwszy przelot samolotu odrzutowego nad Atlantykiem. Komunikacja lotnicza wyparła więc komunikację morską. Wszyscy armatorzy zaczęli więc przekształcać gorączkowo swoje transatlantyki w statki wycieczkowe.
Love, exciting and new. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest Reward. Let it flow.
To, co Państwo teraz widzą i słyszą, to początek amerykańskiego serialu Love Boat, Statek Miłości, wyemitowanego w amerykańskiej telewizji w 250 odcinkach w okresie od 1977 do 1986 roku. O lepszej reklamie rejsów wycieczkowych nie można było marzyć.
Set a course for adventure.
Love Boat zrealizowany został prawie w całości na statku Pacific Princess.
I'll be right with you. You and I should be together. Tell the one that I'm thinking of you. I'll be at your side.
Miałem okazję płynąć tym statkiem w 2002 roku. Oto moja fotografia wykonana na mostku kapitańskim. W latach 1980-85 kabiny wszystkich statków pasażerskich zostały wyposażone w indywidualne łazienki. A potem przyszła epoka kabin z balkonami. No i system Azipod, w którym śruba statku obracana jest przez przymocowany do niej bezpośrednio silnik elektryczny. Układ silnik-śruba obraca się wokół własnej osi i pełni rolę steru. Aż wreszcie w 2001 roku zaczął pływać pierwszy statek, na którym można kupić kabinę na własność.